Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Siemanko, siemanko, witam was moi drodzy widzowie na moim kanale. W dzisiejszym filmie poruszymy temat kolejnej choroby, którą jest salmonelloza. Salmonelloza występuje u drobiu i nie tylko, u innych zwierząt również i ptaków. Także wczoraj obiecałem, że temat ten poruszę. Powiem wam, jaka jest profilaktyka leczenia, jak ta choroba się dostaje do drobiu i czy jest ona groźna dla ludzi i czy poprzez jaką drogę można się zakazić tą chorobą. Także temat, myślę, ciekawy. Zapraszam do oglądania, więc widzimy się zaraz. Więc tak, na samym początku powiem, jak dostaje się salmonelloza do organizmu kur. Więc salmonelloza dostaje się do organizmu ptaka poprzez przewód pokarmowy, na przykład wodę, paszę, bądź też odchody, czyli kał, bo wiadomo, w odchodach też znajduje się, sporo znajduje bakterii i nie sporo, a bardzo dużo. Więc kury, gdy wydzielają te odchody, to roznoszą w ten sposób zarazki i na przykład pokarm może być zakażony, na przykład tą salmonellozą, czyli to poprzez co jedzą, czyli na przykład paszę, jakieś ziarno, czy cokolwiek to co jedzą i to co spożywają, i też na przykład gdy piją wodę. A teraz wam powiem, jakie są cechy charakterystyczne tej choroby salmonelloza. Bo powiedziałem już wam teraz przed chwilą, przez co się dostaje do organizmu, a teraz wam powiem, jakie są cechy charakterystyczne tej choroby. Także charakterystycznymi objawami tego schorzenia są ostre biegunki po pierwsze i mniejsza ilość zniesionych jaj, czyli kury nioski mało znoszą jaj poprzez tą salmonellozę. No i mają ostre biegunki. Także U mnie tej salmonellozy jeszcze nie było. Nie ma i nie chcę mieć, bo to nie jest. Każda choroba u drobiu i pasożyty nie są mile widziane i każdy nie chce ich mieć, bo gdyby ktoś chciał je mieć, to nie wiem, kim by był, bo tak naprawdę każdy hodowca drobiu nie chce mieć salmonellozy ani innych chorób zakaźnych, na przykład też na dużych fermach, bo to po pierwsze duża strata dla hodowcy, bo traci jaja, no i też kury i również pieniądze. I teraz wam powiem trochę na temat biegunek poprzez tą salmonellozę. Jeżeli biegunki nie będą leczone, to po prostu mogą stać się przewlekłe, a to z kolei może powodować obniżenie pobrania paszy, ziarna bądź innego pokarmu, który spożywa drób oraz odwodnienie organizmu, a także śmierć. Bo gdy biegunki nie są leczone, to organizm się odwadnia, zmniejsza się ilość pobieranego pokarmu, no i powoduje to później śmierć. Moja kura tak miała. Próbowałem ją wyleczyć, próbowałem wszystkiego. Poiłem ją, karmiłem, no ale niestety już o tym w którymś filmie mówiłem i niestety nie dało jej się wyleczyć i zmarła od biegunki. Nawet taki człowiek zwykły może też umrzeć od zwykłej biegunki, bo od biegunki się odwodni i może doprowadzić do śmierci, gdy tej biegunki nie będzie leczył, a nawet gdy sama nie ustąpi. I teraz wam powiem, jak zapobiegać tej chorobie zakaźnej salmonella. Zapobieganie salmonellozie jest dość trudne z tego względu, że kury mogą być bezobjawowymi nosicielami, także nawet o tym można nie wiedzieć, że są nosicielami, czyli bez objawów mogą, czyli właściciele nawet drobiu mogą nawet o tym nie wiedzieć, bo kury nawet mogą nie wykazywać, że są na tą akurat chorobę chore, że mogą nie mieć żadnych objawów, no a później tak po niczym padają, czyli umierają. I ludzie nawet zastanawiają się od czego, a to później się okazuje, że od salmonelli, bo są nieraz bezobjawowymi nosicielami. Jedna kura drugą poprzez takie chodzenie zaraża. Jedna kura jest zarażona, zaraża pozostałe. A później cała hodowla idzie na marne, bo umiera. Takim preparatem też powiem Wam zapobiegającym chorobę, takim preparatem zapobiegającym tej chorobie salmonella są szczepionki. Ale takie szczepionki w formie wody i nie sprawdzają się w 100% u niosek. To taka ciekawostka tylko z mojej strony. I jeszcze chciałbym Wam takie coś na koniec powiedzieć, że również do grona chorób bakteryjnych zaliczana jest zaraźliwa pastereloza, która cechuje się dużą zachorowalnością i śmiertelnością w stadzie drobiu. Też taka jest choroba, zaraźliwa pastereloza. Być może o tym w którymś filmie poruszę. Następny film, myślę, to też o chorobie. Być może będzie to kokcydioza lub inną chorobę se wybiorę do omówienia, bo każdy temat choroby jest ciekawy i można się wiele dowiedzieć, więc nowych widzów zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Kliknijcie w dzwoneczek, obowiązkowo w dzwoneczek, moi drodzy, no bo czy zauważyłem, mało tych filmów moich oglądacie, mam marne wyświetlenia, a chciałbym mieć troszeczkę więcej. Nie mówię, żeby nie wiadomo ile chcę mieć tych wyświetleń, ale trochę chcę mieć i tych łapek w górę, więc bardzo proszę, polecajcie, udostępniajcie kanał i filmiki moje dalej, łapkujcie w górę, no i oglądajcie. Tak bardzo Was proszę, grzecznie. Zapraszam również Was na moją grupę na Facebooku, tam możecie się dzielić swoimi postami z drobiu. No i możecie zadawać mi pytania, jeżeli nie wiecie coś o kurach, bądź chcecie się czegoś dowiedzieć, także serdecznie zapraszam. Link do grupy macie oczywiście w opisie. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. No i subskrybujcie, jeszcze raz przypominam, lajkujcie, no i oglądajcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dzięki wielkie za obejrzenie. No i trzymajcie się. Na razie. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że ta kura gołoszyjka dzisiaj już odjeżdża do babci. Na tą chwilę tylko tutaj wsadziłem ją do zagrody, no bo już jednego kurczaka zaczęła dziobać, nie wiem czemu. Być może był jakiś osłabiony czy coś, ale żyje i będzie żył. I ona już się tu zaklimatyzowała, więc dzisiaj odjeżdża. Więc to już by było na tyle. Dzięki wielkie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.